Z dzisiejszego video dowiesz się, dlaczego nie sprzedajesz. Witam Cię bardzo serdecznie w serii wideo poświęconych skutecznej sprzedaży na moim kanale YouTube, na moim fanpage'u na Facebooku, na Twitterze oraz na Instagramie. W dzisiejszym wideo spojrzysz prawdzie w oczy i dowiesz się, dlaczego nie sprzedajesz. Poznasz 5 realistycznych powodów, dla których nie zgadzają Ci się słupki sprzedażowe w Twoim biznesie. Usiądź wygodnie, przygotuj sobie coś do notowania i ze mną bądź. Zaczynamy. Większość osób nie sprzedaje tylko dlatego, że prowadzi w swojej głowie wewnętrzne dyskusje, wewnętrzne dysputy na temat racjonalnych wymówek. Z jednej strony sobie potwierdza, a z drugiej strony sobie kompletnie zaprzecza. Realistycznym powodem numer 1, dla którego nie sprzedajesz, jest to, że to nie jest jeszcze właściwy moment. Nie jestem jeszcze gotowy, żeby zacząć. I wewnętrznie argumentujesz sobie powody, dla których na przykład nie będę dzwonić do klienta, dlatego że moja baza danych nie jest jeszcze gotowa. Nie powiesz sobie, nie przygotowałem tej bazy danych i dlatego nie mogę rozpocząć i w związku z tym dzisiaj nie będę na przykład dzwonić do klientów, bo dzisiaj zajmuję się przygotowaniem bazy danych. Jak to zrobić, zamieszczam ikonę i link do video tutaj u góry. Jak się przygotować po to, żeby na jutro zaplanować sobie w kalendarzu właśnie dzwonienie i umawianie spotkań biznesowych. Drugi argument jest taki, że nie będę dzwonić do klientów, nie umówię spotkania biznesowego, dlatego że już aż 3 klientów mi odmówiło. Jeżeli nie wiesz, jak sobie poradzić właśnie z brakiem cierpliwości i z tym, jak długodystansowcy w biznesie sobie radzą, obejrzyj sobie moje następne video, do którego link też zamieszczam tutaj u góry, 10 podstawowych błędów, jakie popełniają sprzedawcy. Nie będę dzwonić do klientów, dlatego że i podajesz sobie realistyczne powody i tych powodów jest bardzo dużo. Tymczasem, jeżeli nie wiesz, jak umówić spotkanie biznesowe przez telefon, nie wiesz, jak się do tego przygotować, to zamieszczam Ci link tutaj pod spodem do mojego e-booka 16 złotych zasad umawiania spotkań biznesowych przez telefon. Pobierz sobie. Tam w 16 krokach przeprowadzam Cię przez cały proces, który wykorzystałam z powodzeniem w swoim biznesie. Jeżeli natomiast cierpisz na tak zwaną ogólną wymówkozę i szukasz sobie argumentów, żeby czegoś nie zrobić w swoim biznesie, czy żeby nie rozpocząć sprzedaży, to polecam Ci bardzo serdecznie lekturę mojej książki Work Smart Not Hard, czyli Pracuj mądrze, a nie ciężko. Tam w 19 rozdziale pod tytułem No Go Zone znajdziesz listę realistycznych wymówek oraz ćwiczenie, które pozwoli Ci się pozbyć wymówek raz na zawsze. Link do mojej książki zamieszczam również w komentarzu pod spodem. Realistycznym powodem numer 2 jest czekanie na materiały promocyjne dla Twojego biznesu. Argumentujesz sobie to w ten sposób, że nie mogę rozpocząć sprzedawać, dlatego że moje materiały promocyjne są jeszcze u grafika, albo praca z grafikiem zajmuje tyle czasu, że zajmuje mi to ten czas poświęcony właśnie na umawianie spotkań biznesowych albo na właśnie wystartowanie ze sprzedażą czy promocją nowego produktu. Nie mogę rozpocząć sprzedaży, dlatego że studio fotograficzne czy studio nagrań, które mieliśmy umówione, nie jest jeszcze wolne i dopiero będzie wolne za 2 lub 3 miesiące. Nie mogę rozpocząć promocji swojego nagrania, bo filmowiec akurat wyjechał na kilka tygodni wakacji. I tak w oparciu o realistyczne wymówki, o realistyczne powody nie rozpoczynasz sprzedaży i nie rozpoczynasz całego procesu sprzedaży, dlatego że zwalasz winę na osoby trzecie, podając realistyczne argumenty. A tymczasem sprzedawać zaczynasz tu i teraz i możesz to zrobić sam, bez wsparcia osób trzecich, przynajmniej na początku swojego biznesu, albo przynajmniej w takich momentach, kiedy rzeczywiście studio fotograficzne jest zajęte, kiedy rzeczywiście filmowiec jest na wakacjach. Przygotowałam specjalnie dla Ciebie zestaw linków do darmowych programów, gdzie możesz przygotować sobie proste posty, proste grafiki na wszystkie social media. Możesz przygotować prezentację w PDF-ie, prezentację w PowerPoincie. Ja korzystam z tych programów sama i mój zespół z nich korzysta w przygotowaniu wszystkich materiałów promocyjnych. Wtedy, kiedy ktoś z mojego zespołu jest na wakacjach, to ja nie mam żadnego problemu, żeby albo z telefonu, albo z komputera przygotować grafikę. Robię to w programie Canva i w programie CRELLO. Linki Ci zamieszczam tutaj na dole. Sama nagrywam filmy z telefonu. Nie potrzebuję do tego wielkiego studia nagrań, nie potrzebuję do tego ekipy filmowej. Wszystko robię z mojego telefonu i edytuję to w programie, który się nazywa Adobe Clip. Informacje na temat tej aplikacji darmowej, podkreślam, zamieszczam również tutaj na dole w komentarzu. Zamieszczam Ci również link do platformy BeLive, z której możesz poprowadzić swoje prezentacje, możesz przeprowadzić wywiady, możesz przygotować prezentację, możesz przygotować prezentację swojego biznesu. Zamieszczam Ci również link do programu, który się nazywa LATER, który jest kompatybilny i działa również na urządzeniach stacjonarnych, jak na urządzeniach mobilnych. Nazywa się ten program LATER, który pozwoli Tobie i Twojemu zespołowi zaplanować Twoje posty w social media i w wersji podstawowej, wersji standardowej jest ten program za darmo. Wszystko, o czym mówię, opiera się o moją metodę Work Smart Not Hard, czyli pracuj mądrze, a nie ciężko, którą z powodzeniem wykorzystuję i wykorzystywałam wcześniej w moich biznesach, jak również uczę jej na moich warsztatach poświęconych skutecznej sprzedaży, na warsztatach The Gold Winning Team, które poprowadzę już 21 września we Wrocławiu. Wszystkie linki znajdziesz na dole w komentarzu. Jeżeli nie wiesz, jak nagrywać wideo, to również mam dla Ciebie kurs, jak dotrzeć do 10 tysięcy potencjalnych odbiorców w jedną minutę, gdzie nie tylko Ci pokazuję, jak nagrywać filmy, ale dostajesz gotowy skrypt, dostajesz gotowe ćwiczenia i również możesz dołączyć do mojej grupy na Facebooku, gdzie pod okiem moich ekspertów i wtedy, kiedy ja mam przestrzeń, zaglądam tam i dajemy Ci wskazówki, co należy w Twoich filmach poprawić. Jeżeli nie wiesz, jak to wideo wygląda, to pobierz sobie darmowe 2 odcinki, gdzie przeprowadzam Cię w kilku prostych krokach przez właśnie skrypt i nagrywam film wideo z autoprezentacji, gdzie będziesz mógł, wykonując te ćwiczenia, przygotować sobie autoprezentację swojego biznesu i rozpocząć właśnie sprzedaż przez nagrywanie filmów wideo. Wszystkie linki są pod spodem, natomiast ikony do wcześniejszych videos tutaj na moim kanale na YouTube zamieszczam tutaj. Koniecznie zasubskrybuj, kliknij na dzwoneczek notyfikacyjny, bo tutaj właśnie dzielę się moją praktyczną wiedzą, którą wykorzystywałam przez 23 lata w moim biznesie. Zazwyczaj proszę o to na początku moich filmów, natomiast dzisiaj zmieniam troszeczkę format. Proszę Cię, przedstaw się w komentarzu, napisz koniecznie, skąd mnie oglądasz i również przedstaw swój biznes. Realistycznym argumentem numer 3 jest strach przed zrobieniem czegoś nieperfekcyjnie. Anglicy mają takie powiedzenie: done is better than perfect, a to oznacza, że lepiej jest zrobić coś nieperfekcyjnie, niż nie zrobić czegoś w ogóle.
Nie ma czegoś takiego jak perfekcyjna rozmowa biznesowa, nie ma czegoś takiego jak perfekcyjna sprzedaż, perfekcyjny biznes, perfekcyjny produkt, perfekcyjne video. Perfekcja w życiu nie istnieje i im szybciej zdasz sobie z tego sprawę, tym <clears throat> szybciej zaczniesz sprzedawać. Jak ja tylko popatrzę na swoje pierwsze video, które opublikowałam na YouTubie, do którego o zgrozo, link zamieszczam Wam tutaj u góry, to dzisiaj łapię się za głowę, ale to jest tylko pierwszy moment, pierwszy odruch, dlatego że jak oglądam sobie swoje pierwsze video i porównuję sobie z tym, jaką drogę przeszłam i ile się podczas nagrywania videos nauczyłam, to jestem z siebie bardzo dumna. Także Ty też zacznij tu i teraz z narzędziami, jakie masz dostępne, tu i teraz. Wszystkie narzędzia potrzebne do tego, żeby zacząć sprzedawać, masz w całym cyklu moich videos poświęconych skutecznej sprzedaży. Wszystkie linki do potrzebnych materiałów masz zamieszczone w każdym jednym komentarzu i zaczynaj tu i teraz, bo większość z tych narzędzi jest darmowa, rozwiniesz się dzięki nim i lepsze narzędzia znajdziesz w trakcie działania. Realistycznym argumentem numer 4 jest: ktoś już próbował i mu też nie wyszło. Co to oznacza? Opieramy się na negatywnych doświadczeniach innych osób i szukamy usprawiedliwienia dla siebie w oparciu o realistyczny argument. Kolega też próbował, ale mu nie wyszło. To dlaczego ja mam próbować? Dlaczego ja mam to robić, jak mi to też nie wyjdzie? Opieramy się o doświadczenia osób z naszego otoczenia i szukamy wewnętrznego usprawiedliwienia, dlaczego ja też nie mogę sprzedawać, bo przecież tylu osobom to nie wyszło. Raz na zawsze ze swojego słownika wyrzuć słowo próbował, też nie wyszło, dlatego że jak będziesz mieć taki mindset i będziesz używać takich argumentów, to rzeczywiście nigdy nie rozpoczniesz procesu sprzedaży i nigdy się tej sprzedaży nie nauczysz. Słowo próba zamień na słowo poligon. Słowo poligon to jest miejsce, na którym ćwiczysz swoje umiejętności sprzedawcy. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, nie wiesz, jak przygotować poligon, to zamieszczam Ci ikonę do mojego poprzedniego video. Obejrzyj sobie i wtedy raz na zawsze ze swojego umysłu, ze swojego słownika wyrzucisz. Ktoś próbował i jemu też nie wyszło. Nie będzie to argument, na którym będziesz opierać swoje umiejętności sprzedażowe i swoje wyniki sprzedażowe.
Zamiast otaczać się osobami, które nie osiągnęły wyników sprzedażowych, które nie budują sukcesem swojego biznesu, znajdź sobie takie osoby, które już osiągnęły cel, który Ty chcesz osiągnąć i które przez tą drogę przeszły. Znajdź sobie wspierające środowisko, które będzie Cię wspierało w osiąganiu Twoich celów i w osiąganiu wysokich wyników w sprzedaży. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na warsztaty The Gold Winning Team, które pierwszy raz po polsku poprowadzę 21 września we Wrocławiu, bo tam ode mnie nauczysz się, jak skutecznie sprzedawać i jak budować zespół, który sprzedaje jak złoto, ale również spotkasz setki osób, które mają dokładnie taki sam cel jak Ty. Chcą się nauczyć sprzedawać, chcą wznosić swój biznes na wyższy poziom, chcą osiągać rewelacyjne wyniki w sprzedaży i chcą to robić wspólnie z świetnym zespołem, który sprzedaje jak złoto. Realistycznym powodem numer 5, dla którego nie sprzedajesz, są odwieczne przekładanki i zajmowanie się rzeczami kompletnie nieistotnymi dla Twojego biznesu. Dzieje się tak dlatego, że nie masz kalendarza, prostego kalendarza, w którym masz rozpisaną listę zadań, zaplanowane spotkania biznesowe, zaplanowany czas na wykonywanie właśnie telefonów biznesowych, czas na nagrywanie filmów, na promocję, marketing i działania sprzedażowe w swoim biznesie. I bez tych prostych narzędzi, o których mówię w moich wszystkich poprzednich videos, bez odrobienia zadań domowych nigdy nie ruszysz z miejsca i nie zaczniesz sprzedawać, nie będziesz sprzedawać, dlatego że zawsze będzie coś ważniejszego od tego, żeby wziąć właśnie za telefon, czy żeby wysłać maile, czy żeby podjąć jakiekolwiek działania sprzedażowe, o których mówię w moich poprzednich videos. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to koniecznie zasubskrybuj i kliknij na dzwoneczek notyfikacyjny, dlatego że tematem następnego video będzie to, jak sobie właśnie przygotować taki kalendarz dla siebie i dla swojego zespołu, po to, żeby w całym biznesie znalazł się czas na działania administracyjne, operacyjne i przede wszystkim na działania sprzedażowe. Dlatego, że pieniądze firmy biorą się ze sprzedaży i z pracy zespołu, która tą sprzedaż obsługuje. Także koniecznie kliknij na ten dzwoneczek notyfikacyjny, koniecznie zasubskrybuj i koniecznie udostępnij moje video i wszystkie poprzednie, dlatego że być może w gronie Twoich znajomych lub nieznajomych jest ktoś, kto również cierpi na tak zwaną wymówkozę biznesową i nie może ruszyć ze swoim biznesem z miejsca. Tymczasem Już 21 września zobaczymy się we Wrocławiu. Jeżeli jeszcze nie masz biletu na to wydarzenie, to link znajduje się tutaj na dole. Nie czekaj, nie zwlekaj, dlatego że wszystko, o czym mówię w tym video i wszystko, o czym mówię w moich poprzednich videos poświęconych skutecznej sprzedaży, przećwiczysz ze mną i ze swoim zespołem na żywo i już zaczniesz sprzedawać na sali szkoleniowej. Tymczasem dziękuję Ci bardzo, że ze mną tutaj dzisiaj byłeś czy byłaś i do zobaczenia w następnym video i do zobaczenia we Wrocławiu. Do zobaczenia we Wrocławiu. Bye bye.